Wczoraj odbyło się uroczyste otwarcie jarmarku solnego, podczas którego prezydent miasta przekazała klucze do jego bram hrabiemu i hrabinie solnym.
Na ten moment czekaliśmy długie zimowe, jesienne i wiosenne miesiące. Dzisiaj otwieramy jarmark solny. Jarmark, który będzie, mam nadzieję, takim miejscem przyciągającym wszystkich tych, którzy chcą aktywnie spędzić wolny czas. Przed nami, proszę Państwa, pięć tygodni dobrej zabawy i niekończących się atrakcji.
My jako para solna oficjalnie, mając już klucze do miasta, witamy serdecznie.
Jarmark Solny to zdecydowanie jedna z większych atrakcji naszego miasta w czasie sezonu. Na tegorocznych stoiskach znajdziemy wyroby regionalne, rękodzieło czy pamiątki.
Góralskie specjały, tradycyjne wyroby z Podhala. Z grilla serwujemy ser tradycyjny, tradycyjny z żurawinką lub zawinięty w boczku. E, polecam też duże serki, nasze wyroby własne, konfitury, syropy owocowe. Wszystko, co może być najlepsze z Podhala dla Was. Ci, co nie mogą jechać, jak to się mówi, w góry, my przyjechaliśmy do Was. Przez miesiąc czasu będziemy Wam serwować smakowitości w godzinach czternasta dwudziesta druga, jak podczas całej imprezy.
Ale te serki tutaj zawinięte w boczek to taka chyba dla mnie nowość.
Nowość to jest od niedługiego czasu, to jest taki jaka kuchnia fusion w wersji góralskiej. Do tego też możemy dodać taką prawdziwą żurawinę, nasza firmowa, do takiego, takie coś jest dorzucane. Więc coś innego, dla przełamania smaków. Słoność, trochę tłustego i słod-, słodyczy żurawiny.
Polskie winka ekologiczne, bez wina gronowego, tylko y, robione na owocach, które są na etykietce. Metodą otwartą, domową. I druga wersja jest winek mołdawskich, produkowanych i rozlewanych na Mołdawii.
Tutaj mam myszki w ubrankach, bezpieczne zabawki dla małych dzieci. Wszystko projektuję sama, wykonuję sama. Są to ręcznie wykonane ozdoby, breloczki, zabaweczki, przytulanki.
U mnie są kamyszki z naturalnych, e, inaczej, bransoleteczki z naturalnych kamyszków. I tutaj mamy, wiadomo, tygrysie oczko, onyksy, kwarcy różowe. Każdy kamień symbolizuje, ma swoje jakieś takie znaczenie. E, przykładowo kwarcy różowe na miłość, e, onyksy są na astmę, nerwy. Myślę, że panie e, od wyboru do koloru zawsze sobie coś dobiorą. Więc e, wybór bardzo duży jest.
A też do znaków zodiaku jakoś są dopasowane?
Też można do znaku zodiaków dobrać bransoleteczki i to wtedy jest forma amuletu na szczęście, między innymi.
To są, to są maskotki, które mają nawiązywać tutaj do naszego miasta, do Kołobrzegu. Jest, mew jest bardzo dużo w mieście, więc postanowiłam stworzyć coś, co będzie naprawdę Taką wizytówką Kołobrzegu.
Mhm. No dobrze, ale tutaj mamy, widzę, breloczki, torby.
Tak.
To, to są takie maskotki, poduszki, czy co to jest?
To są poduszko, maskotki, można to traktować każdy jak chce. Niektórzy nadają im własne imiona.
No właśnie, chciałam zapytać, czy ta mewa ma jakieś imię?
Nie, nie ma imienia, każdy może sobie ją nazwać jak chce. Miody pitne, zapraszam na degustację.
Ale są jakieś różne rodzaje?
Tak, mamy czarną porzeczkę, róża, imbir, limonka, bergamotka, tłoczone jabłko, wiśnia. Mamy jeszcze cyderek.
No właśnie widzę, że zimny cyd to w sam raz na taki upał.
Zimny cyder. Tak, akurat. Jak ktoś na plaży, z plaży, <laughs> to na poprawę humoru.
Mamy torebki, nerki, saszetki.
Mhm. No dobrze, ale one są jakoś ręcznie wykonane?
Do wyboru, do koloru. Tak, szyjemy same. Różne materiały, różne tkaniny dla dorosłych, dla dzieci.
Zwiedzając stragany, zapytaliśmy przechodniów, co sądzą o takiej rozrywce.
Jak Wam się podoba jarmark?
Tak naprawdę dopiero weszliśmy, zobaczymy coś, co tutaj nas zaciekawi, ale już na pewno widać, że jest duża, duża różnorodność w stanowiskach. My uwielbiamy, moja żona i córka uwielbiają drobnostki, świecidełka i wszystko, więc zawsze sobie coś znajdziemy.
Bardzo fajny, tylko mały. Szkoda, że mały taki.
A jakie produkty najbardziej Państwa interesują?
Naprawdę. Yy, zakupiliśmy torebkę yy, i skosztowaliśmy seru.
Jesteśmy co roku, więc podoba się bardzo. Zwłaszcza, zwłaszcza, tak, zwłaszcza jak są takie smakołyki tego rodzaju, to dziecko bardzo chętnie co roku przychodzi.
Ale jesteście Panie z Kołobrzegu? Aha, czyli zakręcona frytka wygrywa.
Zdecydowanie tak.
Świetnie jest.
Świetnie, jest super.
No, przyjemnie.
Jakby koleżanka się zaopatrzyła już w bransoletkę tutaj z jarmarku. Jest cieplutko, jest sympatycznie.
A co najbardziej Wam się tu podoba?
Co podobno jest różnorodność. Można coś zjeść, można coś wypić, można poleżeć, jest fajna pogoda, także naprawdę super.
Wydarzeniu towarzyszyć będzie cykl imprez artystycznych, które uatrakcyjnią jego przebieg. Będą to między innymi animacje dla dzieci ułożone w pięć weekendów tematycznych, koncerty na scenie, kino letnie. Wczoraj podczas otwarcia zagrał zespół Rzepczyno.